Tomsiu.
A tu są prezenty.
Mati, zobacz. Mikołaj zjadł ciasteczko i wypił mleczko. Mateuszku, ale dostałeś dzisiaj fajne zabawki.
To to.
Dostałeś, no. A którędy wszedł Mikołaj? Którędy? Którędy wszedł Mikołaj?
Lody.
No. Jasiu, musimy iść, bo Mikołaj chyba coś dla ciebie ma. Chyba coś ci przyniósł.
B.
Co tutaj jest? No chodź, zobaczymy. Daj rączkę.
B. B.
Co to jest?
B.
No wyciągamy? Tak?
B. B.
Tak.
B. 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 B.
Czy on coś dla ciebie przyniósł? Co tutaj mamy od świętego Mikołaja?
By the fireside and joyful memories there. Christmas time is here. We'll be
Wow. Co my tutaj mamy? To jest, słuchajcie, jakaś albo dżownica. Nie wiem, z buźką pandy. Nie wiem, o co tu chodzi. <laughs> Ale śmieszne. Zobaczcie, są takie klocuszki. To jest taka układanka. I dziecko sobie, zobaczcie, może na przykład ułożymy serduszko, Jasiu. Mamy serduszko. Drugie serduszko. I hopsia. Widzisz? Hopsia, hopsia i hopsia. Vlogmas dzień piąty. Jak możecie zauważyć, my jesteśmy z Jasiulkiem w samochodzie, a to dlatego, że jedziemy po Mateuszka i po ciasto, bo dzisiaj przyjeżdżają moi teściowie e, na takie ciasto z okazji moich urodzin i od razu na Mikołajki do dzieciaczków. Także my jedziemy i odezwiemy się do Was, jak już będziemy w domku. Zobaczcie, właśnie wracamy z przedszkola Matim i Mati dzisiaj w przedszkolu dostał takiego Mikołaja. Był u Was Mikołaj? Tak, uuu, super. Więc otwieramy prezencik, zobaczymy, co tam jest ciekawego. Pierwszą mamy chyba taką książkę. O tak, to jest książeczka, zobaczcie! O ja! Książeczka o świętym Mikołaju, ale zobaczcie, jaka czaderska.
Ale super! Ale będziemy dzisiaj czytać. Tutaj mamy łamigłówki z wesołym bałwankiem, ale będziemy dzisiaj rozwiązywać. No super. To nam na pewno umili troszeczkę wieczory. I naklejeczki. Zgaduj z Czuczu. I tutaj mamy sto pięćdziesiąt rozwijających zabaw w pytaniach i odpowiedziach. No, coś cudownego. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Tak jak myślałam, to są takie karty. No to ładnie. Ale mama to musi gdzieś schować i po prostu będziemy siadać wieczorami i będziemy się w to bawić. Postanowiłam, że mamy jeszcze troszeczkę czasu, więc pojedziemy teraz na kawusie i ponczusia do Grzeczki i tam właśnie kupię ciasto. Tak, Mati?
Pączka.
Pączka. Pączka z okazji Mikołajek.
Cigarette ash, it looks like snow. When it falls in the wind, you know. And you, oh, you.
Będziemy otwierać nasz kalendarz adwentowy. I dzisiaj otwieramy szósteczkę, Mateuszek.
Gdzie jest?
Szukamy szósteczki.
Czekoladka?
Mogę zobaczyć, jaką...
Proszę. Czekoladka, Luka.
Mikołaj, faktycznie, proszę, kochanie.
Mama, to jest czego?
A podzielisz się z Jasiem?
Tak.
No to gryzka bierz. Daj gryzka Jasiowi. A mu, Jasiu?
Tu jest, jest.
No bardzo dobra. Niam, niam, niam. A na dzisiejsze przyjęcie, moi drodzy, kupiłam takie trzy kawałeczki. E, pierniczek przekładany dżemem. Tutaj mamy kostkę bezową z kawą i taką kostkę lodową. Ona ma chyba jakąś galaretkę w środku i owoce.
Jeden czekolada.
Więc dzisiaj taki słodki dzień. A teraz poczytamy sobie o świętym Mikołaju. Zobaczcie, przejrzałam jeszcze raz te prezenty dokładnie i ta zgadywanka to jest naprawdę coś super. Słuchajcie, tutaj mamy na przykład pytania. E, który owoc to banan, e, ułóż piłki od największej do najmniejszej, pokaż ucho. Tutaj od razu są odpowiedzi. I tak dalej, i tak dalej. Super, naprawdę. I nie tylko dla Matiego, ale też dla Jasia, który niedługo będzie uczył się kształtów, zwierzątek, owoców, więc no super sprawa. I na odwrotnej stronie mamy to samo, znajdź wszystkie koty na dachu, którędy jeż pójdzie do mamy.
Które spodnie są taty, a które synka. No naprawdę świetna sprawa. Więc my idziemy za chwilkę y, zgadywać i się uczyć. Witam Was, kochani. Słuchajcie, mamy już kolejny dzień, jest sobota. Niestety wczoraj nasza imprezka nie wypaliła ze względu na takie sprawy rodzinne, ale już jestem i teraz przyjechała do nas prababcia dzieci i moja babcia i za chwilkę przyjeżdżają moi rodzice, także za chwilkę Wam wszystko pokażemy. Dobra, słuchajcie, powtórka z rozrywki, wyciągamy ciacha, bo słuchajcie, wczoraj te co były, to po prostu zjedliśmy, więc no jeszcze raz wszystko od nowa, proszę bardzo.
Otwieramy dalej. Drugi był grudnia już? Był drugi grudnia. No to otwieramy drugiego grudnia. Proszę.
Już.
To sobie odłóż.
Ja już umyłam. Co tu jest, Jasiu?
Hop, hop, hop. Chodź, Asiu, idziemy.
Jeszcze jakiś ludzie?
Zasuwamy.
Jasiulek, co ty tutaj masz? Co to za krówka?
Czy tam nie potrzeba baterii?
Co to za krówka
Potrzeba.
No to zaraz mam.
piękna?
Bo pochowam te słodycze. Mati, tu masz słodycze.
Kochani, jeszcze szybciutko chciałabym Wam pokazać mój prezent na urodziny. Słuchajcie, dostałam taką świeczuszkę z, o zapachu jabłuszka i cynamonu. Bardzo ładna świeczuszka, bardzo ładnie pachnie. I tutaj, i tutaj, słuchajcie, taki oto przepiękny łańcuszek z napisem Love. Także dziękuję, rodzice. Hej kochani, witam Was w kolejny dzień. Słuchajcie, my jesteśmy teraz u moich rodziców, bo Mateuszek był u babci od soboty do dzisiaj. Jest niedziela. I słuchajcie, przyjechaliśmy na obiadek, więc no nic praktycznie dzisiaj takiego się nie będzie działo, ale kilka rzeczy chciałabym Wam pokazać i, i tak. I zapraszam Was do oglądania.
Christmas
W ogóle wczoraj rodzice z Mateuszkiem ubrali choinkę i zobaczcie w ogóle, jaka duża i jak przepięknie jest ubrana.
Christmas time is here. Happiness and cheer. Fun for all that children call their favorite time of year. Snowflakes in the air.
Chciałam Wam właśnie teraz pokazać kilka rzeczy, między innymi prezencik, słuchajcie, od e, mojej siostry, Natalki, e, za który bardzo dziękuję. I słuchajcie, dostałam takie kapcie.
Zobaczcie, jakie prześliczne takie jednorożce. Ja właśnie teraz nie mam kapci na zimę, więc takie kap-, kapcie, paputki mi się bardzo przydadzą. I coś, słuchajcie, co mi się na pewno przyda, między innymi do nagrywania vlogmasów, żeby tą magię świąt bardziej przybliżyć. Jest to taki duży, słuchajcie, kubeczek. Zaraz Wam go otworzę. Duży, piękny, zielony kubeczek z takimi mm, białymi brzuskami i z reniferkiem, więc naprawdę super. Let it snow. Więc jutro sobie robię kawusię w tym kubeczku. Kolejny prezencik od mojej kochanej teściowej. Dzisiaj akurat byłam u niej mm, zawieźć inhalator dla Zosieńki. Od razu mi wręczyła prezent, bo w ogóle się z nią nie widziałam e, od czasu moich urodzin. I słuchajcie, kupiła mi taki, takie wkłady e, o zapachu róży. Bardzo ładnie pachną. Do tego, słuchajcie, kupiła mi taki przepiękny, błyszczący świecznik z takimi, jak widzicie, dwoma wkład-, wkładami, nie wiem, z takimi słoiczkami mini. E, I właśnie chyba pod to mi kupiła te świeczuszki. Zobaczcie, jakie przepiękne. I maseczki. Pierwsza to jest od Selfie Projekt rozświetlająca. Ja już ją miałam, bardzo Wam polecam. Super rozświetla w ogóle skórę. I ona też wygładza. Skóra jest dzięki niej promienna. E, I ma wyciąg z perły. Zobaczcie w ogóle, jak się świeci. Na pewno w którymś vlogmasie sobie e, taką maseczkę nałożę. Tutaj mamy hydrożelowe płatki pod oczy od Perfekty. E, dostałam dwie nawilżające maseczki z Ziajki i jedną dam mojej kuzynce. I takie serum do twarzy od Perfekty. E, I to jest, słuchajcie, taki zastrzyk energii, usuwa oznaki zmęczenia. E, I tutaj mamy skoncentrowaną witaminę C i biominerały, więc idealnie właśnie na tą porę roku. I tutaj, słuchajcie, kolejny prezent to jest prezencik od mojej szwagierki, którą teraz bardzo pozdrawiam i dziękuję jej za ten prezent. Dostałam taki perfumik, bardzo ładnie pachnie. To jest chyba taka y, podobna wersja perfumu od Versace. Tutaj mamy taką świeczuszkę i wiem, że taką świeczkę możecie dostać w Pepco. I zobaczcie, jak ona prześlicznie wygląda. Jest biała, ma takie czarne detale. Tutaj ma taką przepiękną kokardeczkę. No i w środku świeczuszka. I ona bardzo mi przypomina, wiecie co? Balsam z Nivea. Naprawdę ma taki sam zapach. Więc tak, świeczuszka. I ostatni prezencik to jest szmineczka od Eveline. I to jest numerek, słuchajcie, pięćset trzy i to jest taka czerwień, więc idealna, słuchajcie, pomadka na okres świąteczny, ponieważ ja uwielbiam wtedy mm, właśnie malować usta na czerwono. No to jest taki klasyczny właśnie świąteczny makijaż, musi być czerwona pomadka, e, więc no strzał w dziesiątkę Karolinka z tym prezentem. Więc to lecimy dalej. Okej, otwieramy kalendarz adwentowy od babci, tak? Otworzymy dziewiąteczkę, bo jutro nie będziemy mieć czasu na to, więc otwieramy. Dobra.
Mm.
Zobaczymy, co tam ciekawego jest.
Jest?
<gasps> Żelki.
I tam jest.
I co tam jeszcze jest ciekawego?
Tylko.
Zaraz zobaczymy. <gasps> Co to jest? Co to? I jajeczko.
I moje.
I uwaga, zobaczymy, co tutaj jest. Mati, proszę. Kolejny smerfik. Ogólnie to wszystko polega na tym, że Mateuszek musi zebrać dwadzieścia cztery figurki w tym stylu, żeby dostać prezent od Mikołaja, tak? Od Gwiazdora, pod choinkę. Więc musimy uzbierać wszystkie figurki i dostaniesz prezent, ok? Tak. Dobra.